Dzień dobry kochani, ostatni film właśnie z tej serii, gdzie omawiamy sobie ćwiczenia na konkretną część pośladka, bardzo przypadł Wam do gustu i bardzo dużo osób chciało, abym zrobiła dalszą część, jakby kontynuację tej serii razem z bokiem pośladka i górą pośladka i właśnie tą górą pośladka dzisiaj się zajmiemy. Właśnie przy okazji tego ostatniego materiału wspominałam Wam o tak zwanym butt shelf, czyli takim odcięciu, gdzie kończy się odcinek lędźwiowy, zaczyna się mięsień pośladkowy, ogólnie pośladek. Wiecie, aby zrobić taką jakby imitację półeczki, to się tak tłumaczy po prostu z angielskiego. A tak dla zobrazowania jest to miejsce tam, gdzie Kim K trzyma swój słynny kieliszek na pośladku. To jest właśnie to miejsce i na tym miejscu będziemy się skupiać. I właśnie dzisiaj przedstawimy sobie trzy ćwiczenia, które moim zdaniem najfajniej działają na tą partię i ja przynajmniej najbardziej czuję właśnie tą partię pośladka mocno pracującą przy okazji tych ćwiczeń. Na tą część pośladka przede wszystkim najlepiej będą działały wszelkiego rodzaju lifty, czyli lifty na bramie z gumą, więc jako pierwsze tutaj rozpatrzymy sobie odwodzenie nogi w tył na bramie z gumą, jak wolicie. Bardzo istotne w tym ćwiczeniu jest to, niezależnie czy wykonujecie je z gumą, czy na wyciągu, aby wyizolować maksymalnie pracę pośladka. Tutaj nie pracuje nam całe ciało, nie dochodzi tutaj do wyginania się w odcinku lędźwiowym. Musimy pilnować tego, aby cały czas mięśnie brzucha były napięte, aby nasz tułów był stabilny, a cała praca aby spoczywała na właśnie naszym mięśniu pośladkowym i to tam ta praca zachodziła, żeby ten mięsień pośladkowy generował możliwie jak największą pracę. No i właśnie w tym ćwiczeniu największym problemem dla wielu osób jest ta zbytnia ruchomość w odcinku lędźwiowym, gdzie nie trzymamy napiętego brzucha, więc całe ciało po prostu jakby generuje ten ruch i ten pośladek wcale nie jest tak mocno zaangażowany do pracy. Też tutaj dodatkowe obciążenie spoczywa wówczas na odcinku lędźwiowym, więc ćwiczenie staje się nieefektywne. Dlatego tutaj bardzo ważne jest to, abyśmy pilnowali tej techniki. Drugim ćwiczeniem jako króla pośladków nie mogło tutaj zabraknąć hip thrustu. Hip thrust ogólnie działa bardzo dobrze na mięsień pośladkowy wielki, ale także na jego górną część i właśnie fajnie działa na to odcięcie mięśnia pośladkowego od odcinka lędźwiowego, bo przede wszystkim za objętość i wielkość naszego mięśnia pośladkowego odpowiada mięsień pośladkowy wielki, jak sama nazwa też wskazuje, więc to głównie też będzie zależało od tego, jakiego on będzie rozmiaru, jak bardzo będzie rozbudowany, tym większe po prostu będzie to odcięcie. I jeżeli chodzi właśnie o górę pośladka, to u mnie i moim zdaniem najlepsze tutaj jest wybór klasycznego, zwykłego hip thrustu, w mniejszym zakresie powtórzeń zazwyczaj, ale to już zależy tak naprawdę od planu, jaki wykonujecie. Tutaj tylko taka moja mała sugestia, że hip thrust klasyczny jest to hip thrust, gdzie możemy naprawdę tego ciężaru dużo dorzucić. Możemy tutaj się skupić zarówno na czuciu mięśniowym, jak i na dokładaniu ciężaru w obydwu stopniach tak samo. Dlatego fajnie jest tutaj właśnie działać na mniejszym zakresie powtórzeń, skupiać się mocno na pracy tych pośladków z większym ciężarem. Dla mocniejszego zaangażowania możecie sobie tutaj dorzucić gumę, co naprawdę bardzo świetnie też będzie działało na mięsień pośladkowy średni i mały dodatkowo, ale o tym już mówiłam, ale przede wszystkim pauza. Takie 2 sekundy pauzy po każdym powtórzeniu, obiecuję Wam, że Wasze pośladki zapłoną.
I ostatni to jest taki ogół ćwiczeń Reverse Hyper Extension, ale chodzi po prostu o unoszenie nóg. Tutaj postaram się Wam to zaprezentować. Niestety na mojej siłowni ta maszyna jest na ten moment wyłączona z użytku, więc jak najbardziej możemy także te ćwiczenia wykonywać w domu. Są to rodzaje ćwiczeń na pewno bardzo rzadko spotykane na siłowni, przynajmniej z mojego doświadczenia o tym wiem. I rzadziej wykonywane. Niemniej, jeżeli zależy Wam na skupieniu się na górze pośladka, to jak najbardziej tutaj to ćwiczenie możecie sobie dorzucić w planie, zwłaszcza jeżeli szukacie jakichś nowych bodźców, jakiegoś urozmaicenia w treningu, to naprawdę te ćwiczenia potrafią zdziałać cuda i też fajnie wpłynąć na właśnie to odcięcie pośladka na górze. Tym bardziej sprawdźcie, czy na swojej siłowni nie macie czasem maszyny lub ławeczki do tego, aby wykonywać właśnie tego typu wznosy, unoszenie nóg, bo to dużo Wam ułatwi, zwłaszcza jeżeli będziecie mogli sobie zaczepić jakby o nogi jakiś wyciąg lub po prostu ciężar i po prostu dokładać tutaj obciążenia i zwiększać intensywność tego ćwiczenia. Możecie to także wykonywać z gumami. Także one zwiększą tutaj intensywność i poziom trudności tego ćwiczenia. Dobra, kochani, więc to by były wszystkie trzy ćwiczenia, które chciałabym dzisiaj Wam przedstawić. Mam nadzieję, że wplatacie je do swojego planu i są one obecne, a jeżeli nie, to od tego momentu się to zmieni. Oczywiście to nie jest to, że cały plan się ma składać tylko z tych ćwiczeń. Są one akcesoriami, są one dodatkami do Waszego treningu, o których warto pamiętać, zwłaszcza jeżeli Waszym celem jest skoncentrowanie się na budowie mięśnia pośladkowego. Tym samym dzisiaj chciałabym Was jeszcze na koniec zaprosić do mojego konkursu. W konkursie do wygrania będzie Booty Program. Do dwóch osób poleci mój program, Booty Program, który został stworzony właśnie po to, aby rozbudować piękne mięśnie pośladkowe, jakby wykształcić taką kobiecą, krągłą figurę. Także jeżeli jesteście zainteresowani właśnie takim typem sylwetki, jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak zbudować porządnie mięśnie pośladkowe, to serdecznie zapraszam Was do udziału w konkursie. Jedyne, co należy zrobić, to zasubskrybować kanał, polubić ten materiał i napisać przede wszystkim w komentarzu, bo to właśnie z komentarzy będę losowała zwycięzcę, które z ćwiczeń najbardziej gdzieś tam wchodzi Wam na pośladki, które ćwiczenie na pośladki najbardziej lubicie w swoim planie treningowym. Tymczasem dziękuję Wam, kochani, i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym materiale, gdzie rozpatrzymy sobie bok pośladka.